Z chwilą, gdy internet coraz bardziej zaczyna zagaszczać do naszego codziennego życia, że już nawet lodówki są podłączone do internetu, coraz bardziej się do tego przyzwyczajamy. I tak samo ten internet coraz bardziej wchodzi do naszej pracy, do pracy agenta nieruchomości. Natomiast ja jestem bardzo mocnym przeciwnikiem pracy w online i jestem coraz bardziej za tym, abyśmy byli coraz bardziej offline, my jako agenci nieruchomości. Jeśli kogoś to interesuje, to zapraszam na ten odcinek.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Świat tak pędzi, że w zasadzie wszystko coraz bardziej przechodzi do tego online. I naprawdę, no tak już wszyściutko tam możemy znaleźć, że coraz mniej jest usług i coraz mniej oczywiście produktów i w ogóle doznań, które już przechodzą do offline'u, tylko są tylko i wyłącznie w tym online. Natomiast czym bardziej przejdziemy do online'u, tym mniej będziemy w pewnym momencie potrzebni. Dlatego od tego zdania chciałem zacząć ten odcinek, że będziemy praktycznie niepotrzebni. Zobaczcie, podobnie może być teraz z lekarzami. W ciągu roku się okazało, że z lekarzem nie spotykamy się, tylko rozmawiamy przez telefon. Jeśli rozmawiamy przez telefon, on nam zadaje pięć pytań, my pięć odpowiedzi mu dajemy. Więc na podstawie pięciu pytań i pięciu odpowiedzi on nas diagnozuje. Więc zobaczcie, jak łatwo tego lekarza będzie całkowicie zastąpić algorytmem. Jeśli sporządzimy takie i takie algorytmy i w tych algorytmach będą wszystkie możliwe odpowiedzi, no to się okaże, że ten lekarz w ogóle nie jest potrzebny. Więc może warto stworzyć aplikację, w której będziemy klikali na zadane pytania, będziemy z automatu mieli jakąś odpowiedź i ta odpowiedź w ogóle nam wygeneruje w P D F-ie receptę. Zobaczcie, jak szybko będzie można ten cały system zamienić, ale w tę stronę to idzie. Tu lekarze właśnie jako pierwsi pokazali, że są bardzo łatwo zastąpialni ze względu, że, że powstała jakaś koronka i wszystko się dzieje przez telefon. To samo powoli się dzieje z zawodem agenta nieruchomości. Zobaczcie, powstały jakieś spacery wirtualne, wirtualne wycieczki, chatboty, coraz więcej firm dzwoni i oferuje, żebyśmy zrobili chatbotami. Jeśli ja sam mam zadzwonić do jakiejś telekomunikacji, do kablówki czy do kogoś takiej sieciówy i muszę piętnaście razy coś kliknąć w klawiaturze, zanim w ogóle ten system stwierdzi, że jednak człowiek mi jest potrzebny, zanim będę czekał i dostanę komunikat, że jestem siedemdziesiąty ósmy w poczekalni, to mnie szlag trafia. Ja wiem, że tu z punktu siły ten mój usługodawca tutaj podchodzi i ma świadomość, że jak panie Michale coś się panu nie podoba, to nie ma pan taki tak wyboru, więc, więc tak to wygląda. Natomiast to jest bardzo złe, ja bardzo tego nie lubię. Ja po to do kogoś dzwonię, jeśli ja już do kogoś dzwonię, to mam problem. Ja wiem, że czasami ludzie dzwonią o byle pierdołę i ten system woli kogoś tam odrzucić do jakiegoś bloga, czy do jakiegoś innego miejsca, gdzie można te odpowiedzi otrzymać. Ale podobnie było kiedyś z Facebookiem, nie można było do nich się dodzwonić. Do Google'a tak samo i nadal jest bardzo ciężko z jakimś sensownym problemem tam z człowiekiem rozmawiać, mimo że te algorytmy jeszcze nie są całkowicie sensowne i nie są trafne i czasami tych ludzi potrafią skrzywdzić. Ale jeśli my jako agenci nieruchomości zrobimy to samo, że zobaczymy jakąś fajną ofertę, wprowadzimy, ktoś będzie chciał zadzwonić, bo na Facebooku będziemy prezentowali i będzie musiał rozmawiać z robotem tylko po to, żebyśmy mieli mniej pracy, to naprawdę Szybko nie będziemy potrzebni, naprawdę bardzo szybko nie będziemy potrzebni. Jeśli każdą naszą nieruchomość do poziomu wirtualnej wycieczki będziemy za własne pieniądze generować, po to, żeby je wrzucić na przykład na portale, które coraz chętniej te wycieczki chcą, to co się stanie? No prosta jest odpowiedź. Ludzie będą coraz więcej czasu na tych portalach spędzali, bo będą chcieli każde mieszkanie dokładnie zobaczyć, a coraz mniej czasu będą spędzali z nami. Czyli my będziemy coraz mniej potrzebni. Może dojść do tego, że te aparaty, które będą coraz tańsze, które będą coraz lepsze te wycieczki generowały, gratis taki portal będzie mógł komuś dać po to, żeby ktoś sobie zrobił zdjęcia i że bardzo szybko to będzie wygenerowane i, i w ogóle to mieszkanie zostanie sprzedane. Ja wiem, że na razie nikt jeszcze nie jest w stanie kupić mieszkania, nie oglądając go. Ja wiem o tym. Nawet wynająć na długi termin jest bardzo ciężko komuś w taki sposób, że ktoś go nie obejrzał, ale to jest jeszcze chwila. Naprawdę to jest chwila i ci ludzie coraz odważniej będą w tę stronę szły, szli. Tak samo jak kiedyś było nie do pomyślenia, żeby ktoś pieniądze trzymał w banku wirtualnym, gdzie, gdzie nie można iść do placówki. Ja pamiętam dwadzieścia lat temu, jak powstawał mBank i to było coś dziwnego, że trzeba klikać się, logować, a co będzie, jak ktoś mi ukradnie hasło i tak dalej. To były takie rzeczy niepojęte. W zasadzie to były tak niepojęte rzeczy, że chyba te banki ponad dziesięć procent dawały oprocentowania na zwykłym prowadzeniu konta. Tak, tak wiedziały, że muszą czymś zachęcić tych ludzi, żeby z tego korzystać. A teraz praktycznie każdy ma takie konto. I w wielu przypadkach tak się okazało, że to jedno pokolenie tylko trzeba było zrobić, żeby nas wrzucić do jakiejś automatyzacji. I to samo będzie tutaj, jeśli pójdziemy w te nowinki online. Kolejna rzecz, słuchajcie, jeśli jakaś nieruchomość pojawia się online i my chcemy zadzwonić, oczarować tego właściciela na to, że wrzucimy te zdjęcia ponownie do online, to my nie jesteśmy już tak fajnym agentem nieruchomości, który coś zrobił wyjątkowego. My znajdźmy nieruchomość, która jest offline, której nie ma w internetach, nie ma w sieci i my ją wprowadźmy na salony, czyli wprowadźmy ją do tego internetu. To będzie ta wartość dodana. To będzie ta wartość dodana, bo to będzie nasze know-how, to będzie nasz czas, nasze doświadczenie. Coś, czego zwykły Kowalski nie może zrobić. A to, że my tylko te nieruchomości troszkę dopieszczamy, jeśli dopieszczamy i trzymam kciuki, obyśmy dopieszczali, to to nie jest już aż taki skok technologiczny między właścicielem a nami. Natomiast to jest taki tak bardzo duża póki co wartość dodana, jeśli w ogóle się staramy i chcemy coś poprawić w takiej nieruchomości. I ostatnia rzecz, pamiętajcie. Są osoby, które będą chciały korzystać z usług agentów nieruchomości. Są, natomiast duże sieci, duże agencje nieruchomości będą chciały jak najwięcej wprowadzić tej automatyki, jak najwięcej tej robotyki, ponieważ wiadomo, że maszyna raz się kupuje za duże pieniądze, a ta maszyna później jest dużo tańsza w eksploatacji niż człowiek. Maszyna nie choruje, maszynie nie grozi COVID, maszyna nie ma złych humorów, maszyna nie ma chorego dziecka, z którym trzeba zostać. Także tu jest bardzo dużo aspektów dla dużych agencji fajnych, gdzie można zastąpić w pewnych czynnościach człowieka. I tak jak rysowanie planów i różne rzeczy takie matematyczne można bardzo fajnie w algorytmach zrobić, że to maszyna za nas zrobi. Natomiast są pewne czynniki i pewne czynności, które człowiek no póki co jeszcze nie jest w stanie zostać zastąpiony przez maszynę, przez automaty. Tylko musimy dokładnie wiedzieć w naszej czynności, które to są rzeczy najbardziej kaloryczne dla człowieka i na tych czynnościach się koncentrować i za to będziemy najbardziej docenieni. Tylko my się musimy nauczyć słuchać i być słuchanymi i te obserwacje, jeśli wdrożymy do tego, to będziemy te czynności nadal robili. Ale pamiętajmy, nie dawajmy się całkowicie do tego online wrzucić, bo polegniemy, bo naprawdę polegniemy, zostaniemy zastąpieni bardzo szybko przez roboty, przez algorytmy i tylko nieliczni się uchowają. Trzymam kciuki, abyśmy się uchowali na tyle, na ile się da. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam ponownie.